Cześć, ja jestem Martyna i dzisiaj przychodzę do Was z moimi bardzo subiektywnymi polecajkami książek dla Was na wiosnę. Dwa filmy temu, gdzie opowiadałam Wam o moim TBR-ze na wiosnę, wspominałam Wam, że dla mnie wiosna niekoniecznie kojarzy się z takimi kwiecistymi książkami, tylko lekkimi, czy romansami, których niespecjalnie czytam. Więc będę mieć takie, tak jak wspomniałam, dosyć subiektywne polecenia, ale postarałam się też zaproponować Wam kilka takich lekkich książek, które być może Wam wpasują się w taki lekki czas rozkwitania, który obecnie mamy za oknem. No i pierwszą książką, która nie mogłaby się tu nie znaleźć, jest Gujcio Stephena Rowleya. To jest książka, którą niedawno czytałam, więc jeżeli śledzicie większość moich filmów, to być może już znacie moją opinię na temat tej książki. Jest ona bardzo pozytywna. Tutaj mamy historię Gujcia tytułowego. Słowo to powstało z połączenia słowa wujcio i gej, bo jest to wujek dwójki dzieciaków, który jest właśnie gejem i dostaje on ich pod opiekę. Prosi go o to ojciec dwójki dzieci, a jednocześnie brat Gujcia, Gujcia Patryka, bo ze względu na śmierć matki tych dzieciaków, ale również przyjaciółki Patryka, dzieci potrzebują mieć jakiegoś dorosłego na 3 najbliższe miesiące. No i tato proponuje właśnie Patrykowi, żeby on zajął się tymi dziećmi. On jest też telewizyjną gwiazdą, prowadzi takie luksusowe, wystawne życie. Ostatnio też z pewnych przyczyn odizolował <laughs> się od ludzi i mieszka właśnie w takim odosobnieniu. No i nie podobał mu się na początku ten pomysł, bo on dzieci nie planował mieć, nie czuje, żeby miał z nimi złapać jakiś vibe, żeby był też odpowiednią osobą do tego, aby tą opiekę nad nimi sprawować. Ale jak możecie się domyślać, na kartach tej książki to się zmienia. Gujcio wraz z tymi dziećmi w pewnym sensie rozkwita. To jest dosyć oczywiste, że ta ich relacja z takiej trudnej przerodzi się w taką lepszą. Tego zazwyczaj możemy spodziewać się po tego typu książkach. Ale to jest coś takiego właśnie prawdopodobnie dobrego dla Was na ten czas. To jest słodko-gorzka książka, nie jest tak jednoznacznie lekka, bo porusza też wiele trudnych tematów, takich jak na przykład żałoba i to, że nie zawsze musimy przechodzić tą żałobę w taki sam sposób jak wszyscy, że nie musimy zamykać się na świat, nie musimy zostawać sami i tylko karmić się tymi złymi myślami. Ta książka pokazuje, że jest też inny sposób, aby sobie z tą żałobą poradzić i jeżeli właśnie w taki sposób sobie z nią radzimy, to jest tak najbardziej okej. Bardzo dużo wartości w ogóle ta książka wrzuca nam jako czytelnikom A tak naprawdę robi to Patrick dzieciom. Pokazuje im inny świat, inny niż ten, który do tej pory poznawali i jest to dla nich jak najbardziej wartościowe, więc Gujcio to będzie taki pierwszy tytuł, który Wam polecę. Mam jeszcze jedną książkę o podobnym klimacie i jest to Nic tu po was Kevina Wilsona. Ja też jakiś czas temu opowiadałam Wam o tej książce. Tutaj również mamy wątek opieki nad dwójką dzieci. Tutaj mamy Lilian i Madison, które w dzieciństwie są przyjaciółkami, później z pewnych powodów, które dzieją się w szkole, ich ścieżki się rozdzielają i jedna z nich prowadzi takie bogate, zaangażowane politycznie życie, takie właśnie wystawne, i to jest właśnie Madison, a Lilian, no ze względu na tą sytuację, która wydarzyła się w szkole, jej życie toczy się zupełnie inaczej. Przyjaciółki przez wiele lat nie mają ze sobą żadnego kontaktu, aż pewnym dniem Lilian dostaje list od Madison, która proponuje jej pracę. A tą pracą będzie opiekowanie się nad dwójką jej dzieci, które mają pewną ciekawą przypadłość, a jest to samozapłon tych dzieci, bo one w obliczu mocnych emocji, ciężkich emocji, sytuacji, z którymi sobie nie radzą, dzieci płoną żywym ogniem. Im samym nic się nie dzieje, natomiast wszystko wokół nich ulega destrukcji, płonie. No i rodzina poszukuje kogoś, kto tymi dziećmi będzie w stanie się zająć. Lilian oczywiście nie jest osobą, którą poznajemy jako bohaterkę na początku książki i wskazalibyśmy ją jako kogoś do opieki nad dziećmi, bo część ludzi powiedziałaby, że jej życie to porażka. Łączy ona jakoś miesiąc z miesiącem, pracując w różnych pracach, których nie lubi, i jest, no raczej nie powiedzielibyśmy, że jest kobietą sukcesu, ona też sama o sobie tak nie mówi, więc część z nas mogłaby mieć wątpliwości co do tego, czy ona sobie z tymi dziećmi poradzi, ale czy sobie poradzi, czy znajdzie rozwiązanie na ten problem i jaką relację sobie z nimi wypracuje, to już pozostawiam Wam do oceny. Ta książka mnie totalnie zaskoczyła, bo ja nie spodziewałam się, że ona zostanie moim ulubieńcem, ale właśnie takim się stała. Ta książka ma mnóstwo ciepła i nie tylko dlatego, że te dzieci podczas fabuły płoną. No naprawdę, ta książka to jest taki miód na moje serce i nie dajcie się zwieść tej niezbyt pięknej okładce. Wnętrze jest naprawdę cudowne. Krótko jeszcze wspomnę Wam o książce Witajcie w księgarni Hyunam-Dong. Ja też niedawno na kanale opowiadałam o tej książce, wypowiadałam się o niej w samych praktycznie superlatywach, ale wydaje mi się, że ona może być taką lekturą dobrą na wiosnę, ale też powiedziałabym, że również na zimę. No nie wiem, ma ona w sobie jakąś taką Dwoistość, nie wiem, czy jest takie słowo, ale ona tak, nie wiem, jakoś tak to czuję, bo ona to jest książka, która wywodzi się z nurtu healing, który jest teraz bardzo popularny w Korei. Ja nawet też wcześniej nie spotkałam się z tym, że taki gatunek właśnie istnieje i to healing to jest słowo, które idealnie wpasowuje się w tą książkę. Ono nam daje właśnie taką przestrzeń do uleczenia się, jest bardzo niespieszna i powolna, nie oczekujcie od niej, że to jest też literatura azjatycka, więc ci z Was, którzy czytają tą literaturę, no to wiedzą, o czym mówię, ale absolutnie nie odbierałabym tego jako zarzut. Ja lubię takie powolne historie, to jest też fabuła, w której można się rozkoszować, bo mamy tutaj historię głównej bohaterki, która spełnia swoje marzenie, rzuca korpopracę, tą gonitwę za tym sukcesem zawodowym, otwiera księgarnię, o czym od zawsze marzyła. Prowadzi ją, zatrudnia baristę, więc mamy taką księgarnię, kawiarnię, w której można przyjść, usiąść, zrelaksować się, poczytać książkę. Buduje im się tam społeczność, która odwiedza tą księgarnię, ktoś tam szyje na drutach, tworzy myjki takie do naczyń i poznajemy powoli część z tych gości oraz baristę i główną bohaterkę. Mamy lekki wgląd w ich życie, to z czym się mierzą, jakie mają problemy i jak powoli uzdrawiają się oni, właśnie przechodzą taki healing i wprowadzają i dojrzewają do takich małych zmian w swoim życiu, które kieruje to życie na ciut lepsze tory, na takie, na których oni chcieliby, żeby to ich życie było. Więc wydaje mi się, że idealnie na wiosnę, coś lekkiego, ale właśnie też na zimę, kiedy ta zima nas przytłacza i chcemy troszkę takiego ciepła, to myślę, że ta książka też taką porą zimową też by się sprawdziła. Nie chciałabym też za bardzo się nad nią rozwodzić, bo to jest też taka książka, która pewnie wyskakiwała Wam z lodówki całkiem niedawno. Wyskoczyła Wam ona u mnie też na Instagramie i tutaj na kanale i kolejny raz o niej mówię, więc daję tylko znać, że warto po nią sięgnąć. Z takich lekkich jeszcze książek polecę Wam też coś z literatury dziecięcej albo takiej nastoletniej, bo bohaterka ma 12 lat i jest to Lukrecja. Czy ja dobrze stawiam te... Tak, ta z czerwonym grzbietem to jest pierwsza część, z pomarańczowym druga. Ja jeszcze kolejnej nie mam. To jest w ogóle powieść córki autora Mikołajka i bardzo tutaj ten vibe mikołajkowy czuć. Pokażę Wam też, jak wygląda kreska. Mamy też tutaj obrazki. Więc tak jak widzicie tutaj tego tekstu na stronie nie ma za dużo, ale ja bardzo Wam polecam Lukrecję, jeżeli na przykład zaczytywaliście się kiedyś w Mikołajku i macie taki sentyment do tych książek, do tych historii, to sięgnijcie może po Lukrecję.
To jest coś naprawdę takiego lekkiego, co się czyta szybko i czujemy się po tym świetnie. Z lekkich i niezobowiązujących. W sumie chyba nie będzie takich nielekkich i zobowiązujących książek. Potem mam dla Was taką część filmu bardziej rozwojową, ale to przejdę do tego za chwilę. Na razie chyba będą same książki takie właśnie lekkie. I też myślę, że mogę Wam polecić książkę Chloe Song, These Violent Delights, czyli Gwałtowne pasje. To jest taka cegiełka, ale no naprawdę nie stresujcie się, bo to jest książka, która naprawdę wciąga. To jest Szanghaj 1926 rok. To jest retelling Romea i Julii, ale w takich właśnie klimatach dawno szanghajskich, w kulturze gangów, bo mamy zamiast takich rodzin, to mamy po prostu dwa konkurujące ze sobą gangi. Myślę, że więcej nie muszę Wam mówić na temat tej książki. Jest to retelling Romea i Julii, więc wiecie mniej więcej, z czym będziecie mogli tutaj się zetknąć, jeżeli chodzi o tą fabułę. Ja jeszcze nie czytałam drugiej części, ale właśnie teraz sobie o tym przypomniałam i chętnie sięgnę sobie niedługo po drugi tom. Nie wiem, czy jest trzeci. Dla fanów fantastyki przygotowałam Zakon Drzewa Pomarańczy. Jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze nie zetknęliście się czytelniczo i osobiście z tą serią, to sięgnijcie po nią koniecznie. Ja sobie pozwolę zostawić tylko jedną w ręku, bo one są dosyć grube i całkiem ciężkie. Zakon Drzewa Pomarańczy to jest epicko stworzone high fantasy. Gdzieś z tyłu książki ktoś wspomina, że Samantha Shannon wzięła gatunek fantasy, rozłożyła go na części pierwsze i złożyła samodzielnie coś wybitnego i ja się zupełnie z tym zgadzam, podpisuję się obiema rękoma pod tym stwierdzeniem. Mamy tutaj smoki, dworskie intrygi, podróże, świetnie wykreowane kobiece postacie, silne postacie, czarodziejki, smoki. Smoki to jest w ogóle bardzo ważne. Mamy tutaj linię krwi, religię, miłości, inteligentnie stworzone i bardzo dopracowane dialogi. Bohaterów też możemy poznać bardzo mocno. Ja to właśnie bardzo doceniam, jeżeli bohaterowie są stworzeni tak wielopoziomowo, poznajemy ich od A do Z tak naprawdę. Tutaj też jest przestrzeń na to, żeby to zrobić, bo to są naprawdę takie dosyć spore cegiełki, ale nie martwcie się, to wciąga naprawdę bez reszty. Uważam, że jest to świetnie dopracowana książka. Chyba jedna z moich ulubionych takich fantastycznych serii, więc no spójrzcie, jak one soczyście wyglądają. No czyż one się nie proszą o to, żeby właśnie wiosną po nie sięgnąć? Sięgnijcie po Zakon Drzewa Pomarańczy w ogóle. Dobra, pomarańczy to nie wiosną, ale Zaufajcie mi i przeczytajcie Zakon drzewa pomarańczy. Ja w ogóle pokazałam Wam tylko 3 części tej serii Zakonu drzewa pomarańczy, bo z jakiegoś powodu nie mam drugiej części Dnia Nastania Nocy. Też chyba 2 dni filmy wcześniej wspominałam Wam, że niedługo pewnie się zaopatrzę, bo chciałabym tą serię skończyć. I myślałam tak o tym ostatnio, że będzie mi bardzo przykro, jak już przeczytam tą ostatnią część. I ostatnio gdzieś mi na Goodreads śmignęło. Właśnie Zuza Zaksiążkowane chyba czytała jakiś dodatkową część do tej historii. Ja nie wiem, czym to jest, bo jeszcze nie sprawdziłam, ale chyba nazywa się to Decyzja? Wrzucę Wam to tutaj i zobaczę sobie, co to w ogóle jest, ale jest jakaś nadzieja, że jeszcze kawałek historii tam jest do pochłonięcia. Natomiast wracając do wiosennych polecajek, dla tych, którzy chcieliby uronić sobie łzę, to polecam Wam na zawsze, ale z przerwą Taylor Jenkins Reid. To jest taki romans w moim stylu, czyli nie kolorowy, nie kwiecisty, chociaż połowicznie tak, zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Ja wolę właśnie takie bardziej smutne historie, które pokazują takie prawdziwe miłości, realne. I tutaj mamy historię dwójki, ja już nie pamiętam, jak oni w ogóle się nazywali. Ben i Elsie. Oni pewnego dnia poznają się przy odbiorze zamówienia pizzy, zakochują się w sobie, okazuje się, że są sobie pisani, że są idealnie dobranymi ludźmi, ale niestety kilka miesięcy później Ben ginie w tragicznym wypadku samochodowym, jeśli dobrze pamiętam. Ja już chyba z 2 albo 3 lata temu czytałam tą książkę, ale została ona ze mną na długo, bo ja wylałam przy niej morze łez. My tutaj w tej historii towarzyszymy Elsie w tej żałobie. Mamy też możliwość zobaczyć, jak w przeszłości, no nie taka w sumie odległa przeszłość, ale mamy też rozdziały, w których obserwujemy, jak świetnie dobraną parą oni dla siebie byli. No a później mamy przeskok w tą żałobę i w to, jak ta Elsie się czuje. Czuje się oczywiście tragicznie i uważam, że jest to tak bardzo realistycznie wykreowane. Ja wierzę w tą historię, że ona się wydarzyła. Roztrzaskała moje serce na milion kawałków. Bardzo Wam polecam. Jeżeli chcecie sobie uronić łezkę, to na zawsze, ale z przerwą. Słuchajcie, teraz coś. Będą dwie takie trochę śmieszne książki. Jedna docelowo powinna być śmieszna, druga chyba niekoniecznie. Powiem Wam najpierw o tej drugiej. Czytałam jakiś czas temu, zaczęłam serię Szeptuchy Katarzyny Bereniki Miszczuk. I tu mi się bardzo podoba wykreowany świat, bo mamy tutaj XXI-wieczną Polskę, którą nadal rządzą Piastowie i generalnie nie jesteśmy krajem chrześcijańskim, tylko pogańskim. Dalej wierzymy w bogów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast cała reszta świata rozwinęła się tak samo, czyli mamy internet, telefony, samochody, wszystko, wszystko. I naszą główną bohaterką jest Gosława, potocznie nazywana Gosią, która po ukończeniu medycyny udaje się pewnym splotem przypadków do takiej świętokrzyskiej miejscowości, tak naprawdę wsi, na praktyki do Szeptuchy. Szeptucha to jest taka wiejska znachorka.
No a że Gosława jest taką kobietą nowoczesną, kobietą medycyny, nie wierzy w tych wielu bogów i generalnie boi się kleszczy, nie ma ochoty gdzieś tam spędzać czasu w dziczy, w lesie, tak jak właśnie mieszka Szeptucha. No i generalnie z dużym przymrużeniem oka traktuje wszystkie te historie o bogach, o zielarstwie i generalnie bardzo mocno idzie w tą idzie w tą medycynę, ma takie podejście naukowe do życia, no ale jak się możecie domyślać, podczas tego pobytu w lesie z szeptuchą może się wydarzyć kilka rzeczy, które spowodują, że ona jednak w tych bogów uwierzy, że jednak zrozumie te pogańskie wierzenia. Czeka też na nią pewna miłość od pewnego Mieszka. To jest taki dosyć wątek już dla mnie troszkę zabawny, bo czuć mocno, że chociaż nie, bo ta książka raczej nie jest dedykowana młodzieży, ale nasza bohaterka, mimo że ukończyła studia, bardzo często zachowuje się jak nastolatka i w pewnych sytuacjach już mnie trochę drażniła, zwłaszcza jej takie straszne panikowanie i właśnie przereagowywanie. Już powiem brzydko, wiem, że nie powinno tak się nikomu mówić, że przereagowuje, ale jeżeli sięgniecie po tą książkę, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Ona nie zachowuje się często na swój wiek, tak jakbyśmy tego oczekiwali, zwłaszcza w tej romantycznej relacji, gdzie już mogłaby troszkę bardziej dojrzale do tego podchodzić. Więc ja nie mówię, że to jest świetna, wybitna literatura. Powiedziałabym nawet, że ona jest takich średnich lotów, jeśli mogę tak powiedzieć brzydko o książce, ale ona daje super rozrywkę. Dużo jest tam styczności z naturą. Dla mnie też właśnie te słowiańskie wierzenia to też jest coś, co ja bardzo lubię. No więc z przymrużeniem oka na tą główną bohaterkę, która nie zawsze zachowuje się tak, jakbym tego oczekiwała, i na tą relację romantyczną, która jest tak wykreowana dosyć średnio, to mimo wszystko bardzo... No może nie bardzo, ale dobrze się przy tym bawiłam. W pewnym momencie przestałam już to czytać, ale myślę, że może warto byłoby odnowić tą znajomość. Tą kolejną książką, o której Wam wspominałam, że ona miała w zamiarze być śmieszna, bo miałam na myśli Nagle trup Marty Kisiel. To jest komedia kryminalna i to była moja pierwsza styczność z tym gatunkiem i okazało się, że się nie polubimy. To nie jest książka, która mnie zachwyciła, raczej mnie rozczarowała, ale zdaję sobie sprawę, że jest ogromne grono ludzi, którzy lubią komedie kryminalne. Wiem, że do części ludzi to właśnie bardzo trafia. Relaksują się ludzie przy tym i traktują to jako świetną rozrywkę, więc jeżeli chcielibyście spróbować właśnie z tym gatunkiem, to możecie spróbować właśnie z Martą Kisiel, która wiem, że właśnie specjalizuje się poniekąd w tym gatunku. Tutaj mamy wątek wydawnictwa, w którym pewnego dnia praktykant odkrywa w łazience zwłoki redaktora. No i mamy tutaj taki wątek kryminalny, dochodzenie tego, aby odkryć, kto zamordował tego człowieka.
Do mnie trochę nie przemawiało to, że ci policjanci są tacy nieporadni, że to jednak nie jest tak potraktowane poważnie, ale jednak mogłabym się tego domyślać, bo jest to komedia kryminalna, a nie kryminał, które notabene bardzo lubię i zawsze wciągam się właśnie w te kryminalne zagadki i bardzo doceniam, jak jest tam opisywane, jak to wszystko się dzieje i jest takie poważne podejście do tych wątków kryminalnych. Tutaj tego nie ma. Większość ludzi z wydawnictwa ma coś za uszami i można byłoby ich tak prywatnie oskarżyć, że być może to oni właśnie zamordowali tego człowieka. Więc jeżeli macie ochotę spróbować z tym gatunkiem, to może warto sięgnąć po Nagle trup. To jest lekka lektura. Jeżeli lubicie wiosną czytać lekkie lektury, to być może będzie to dla Was idealny tytuł. Wspominałam Wam, że na koniec przygotowałam dla Was taki kącik rozwojowy, bo mi się właśnie tak wiosna kojarzy z takim czasem rozkwitu, więc też jakoś tak naturalnie mam ochotę dowiedzieć się czegoś nowego, nauczyć się czegoś i gdzieś tam te swoje horyzonty poszerzać. Więc pomyślałam, że kilka takich książek też Wam polecę, jeżeli być może Wy macie podobnie jak ja. I pierwszą taką książką, która przyszła mi od razu do głowy, to Kreatywność SA. Droga do prawdziwej inspiracji Eda Catmulla, który jest prezesem Pixara. Być może nieoczywiste polecenie, bo jest ta książka dedykowana menadżerom, aby móc budować świetne zespoły, tak przygotowywać im otoczenie, które by sprzyjało komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy tutaj, słuchajcie, tyle smaczków z tych lat powstawania Pixara, Disneya, jak mamy tutaj wiele odniesień i właśnie takich tych smaczków, jak powstawały filmy, te, które my oglądaliśmy za dzieciaka, prawdopodobnie większość z nas. I to jest taki świetna podróż do przeszłości. Czyta się to bardzo przyjemnie, bardzo szybko, a pomiędzy tymi historiami związanymi z bajkami, które tak lubimy, mamy wiele takich odniesień do tego, jak prowadzić firmę, jak stworzyć firmę, która pozwoli ludziom być kreatywnymi, a no jednak w firmie jak Pixar jest to raczej, no jest to potrzebne po prostu, jest to konieczne, żeby ci ludzie mieli tą kreatywność i tworzyli te filmy. Na przykład jest to taki przykład, który mi przychodzi teraz do głowy, to, że ludzie mogą pracować sobie nie w takim klasycznym biurze, przy takich biurkach, tak jak my to znamy ze swojej pracy, ale na przykład mogą pracować w sobie w takim domku dla lalek i sobie tam siedzieć i pracować, bo to pobudza ich kreatywność, albo w jakimś samochodzie na przykład z filmu Auta. Więc no naprawdę to jest tak no pyszna i przyjemna książka właśnie przez to, że te bajki tam są. Dużo jest tutaj takich wrzuconych historycznych, ale nie takich nudnych historycznych, tylko takich ciekawych wydarzeń właśnie na przestrzeni rozwoju Pixara i Disneya. No naprawdę coś ciekawego, nawet jeżeli Was nie interesuje do końca to, jak prowadzić zespół, jak go budować i jak być dobrym menadżerem, to sięgnijcie nawet po nią ze względu na te bajki i na historię tej firmy, bo naprawdę to jest coś świetnego. Ja czytałam ją chyba ze 2 lata temu na wakacjach I chciałabym zapomnieć o wszystkim, co tam przeczytałam, żeby móc przeczytać ją jeszcze raz. Naprawdę gorąco polecam. Natomiast gdybyście chcieli z okazji wiosny poprawić swoje samopoczucie i stan swojego zdrowia, to możecie sięgnąć po glukozową rewolucję. To nie jest pierwszy raz, kiedy ja pokazuję Wam tą książkę na kanale. To jest coś, co może zrewolucjonizować odrobinę Wasz sposób żywienia. I to nie jest taka książka, która przytłoczy Was informacjami, jakimiś trudnymi do wykonania przepisami. To w ogóle nie o to chodzi. Tutaj mamy zestaw, przepraszam, jeżeli statyw się trzęsie, to jest to pies. Wracając. To jest książka, w której jest nam wytłumaczone bardzo, bardzo, bardzo przystępnie, jak funkcjonuje nasz układ pokarmowy. Jest dużo o gospodarce glukozowo-insulinowej. Jak to wszystko funkcjonuje, z czego to wynika. Jest fajnie pokazana funkcja komórki, a konkretnie mitochondrium, które jest porównane do w ogóle takiego pociągu parowego. I jak to funkcjonuje, jak dokładamy tego cukru i w metaforze tego węgla do tej lokomotywy i super jest to wytłumaczone tak, aby to zrozumieć, nie mając żadnych podstaw zupełnie, albo nie pamiętając nic już z biologii, z liceum. Więc jest to super wytłumaczone, dzięki czemu rozumiecie, dlaczego te haki, które tutaj są później podawane po kolei, dlaczego one mają prawo zadziałać. Nie są to absolutnie żadne trudne rzeczy. Ja większość z nich wypróbowałam na sobie i w moim przypadku to działa. Autorka też powołuje się tutaj bardzo często na różne badania i informuje, na jakiej podstawie w ogóle ona tworzyła te haki. Chodzi generalnie w tej książce o to, co możemy zrobić, żeby wypłaszczyć delikatnie nasze skoki cukrowe po spożytym posiłku i jak się do niego przygotować i jak w ogóle zjadać rzeczy, które mamy na talerzu, w jakiej kolejności. Ja na przykład nie wiedziałam, że to ma znaczenie, co możemy zrobić krótko po albo krótko przed tym posiłkiem, żeby właśnie te krzywe wypłaszczyć i żeby nie czuć zmęczenia, żeby nie czuć się takim osowiałym, żeby nie być wkurzonym na przykład, bo tutaj też jest wiele takich historii ludzi po prostu pokazanych, którzy gdzieś tam ją śledzą w internecie i korzystają z tych jej haków i jak ich życie się zmieniło czasami już nawet po 2 dniach od zastosowania tych zasad. I to się może wydawać śmieszne, ale ja po sobie też widzę, że nawet nie stosując wszystkich z nich, bo ja totalnie nie jestem osobą, która przeczytałaby taką książkę, zastosowała wszystko i po prostu tak zmotywowanie w to brnęła. Totalnie nie jestem taką osobą, jestem kiepska w nawykach i w tego typu rzeczach i stosuję dosłownie kilka z nich i widzę, jaka jest różnica w moim ciele i na przykład w wyglądzie mojego brzucha i w moim samopoczuciu, kiedy tego nie robię, a jaka jest różnica, kiedy stosuję te rzeczy. I podkreślam raz jeszcze, że nie są to absolutnie trudne do zrobienia rzeczy. To są rzeczy, które możecie robić mając te rzeczy, które macie w lodówce, czasami dokupując coś więcej, żeby do tego posiłku dołożyć, żeby czuć się lepiej. No naprawdę, jeżeli chcielibyście zmienić coś w swoim życiu i choćby mieć więcej energii i czuć się lekko, to sięgnijcie po glukozową rewolucję. Było o jedzeniu, natomiast jeżeli chcielibyście jeszcze pochylić się nad swoim zdrowiem pod kątem snu, to zachęcam Was, żeby sięgnąć po książkę doktora Matthew Walkera, jeżeli dobrze pamiętam, Dlaczego śpimy. To jest książka takie też bardzo przystępnie napisane, czasem nawet humorystycznie, kompendium wiedzy, które pozwoli nam zrozumieć, dlaczego sen jest tak ważny i dlaczego nie poprawimy do końca swojego zdrowia i jakości swojego życia, robiąc wszystko wokół, a nie dbając o sen. Wiem, że ta książka też ma swoich przeciwników, bo gdzieś tam w internecie widzę, że trwają batalie, czy ona aby na pewno w 100% jest poprawna, czy wszystkie informacje w 100% są, że tak powiem, poprawne i sprawdzone naukowo. Jednak co ja mogę ze swojej strony Wam powiedzieć, to to, że z tyłu mamy naprawdę dużą ilość przypisów i badań, do których odnosi się autor tej książki. Warto też na przykład sięgnąć sobie po jakąś książkę z opozycji, żeby móc sobie te informacje zestawić i zdecydować, co naszym zdaniem jest prawdziwe, bo tak naprawdę do końca tego nie mamy jak zweryfikować. Ale jaki jest cel tego, że ja polecam Wam konkretnie tą książkę? Poza tym, że jest przystępnie bardzo napisana, to pokazuje ona nam bardzo mocno, dlaczego sen jest taki ważny i moim zdaniem tutaj już nie ma przestrzeni na to, aby przedstawiać jakieś fałszywe dane, bo pochylamy się nad tym, ile powinniśmy spać, obalamy wiele mitów, na przykład związanych z melatoniną albo ze snem w takim starszym wieku. Dlaczego na przykład te tabletki z melatoniną nie działają i dlaczego nie powinniśmy ich brać na przykład. Wydaje nam się też, że im jesteśmy starsi, tym mniej snu potrzebujemy, co jest bzdurą, bo to nie jest tak, że go nie potrzebujemy, potrzebujemy go tak samo, ale nasz organizm nie jest w stanie już po prostu spać tak dużo, jakbyśmy tego potrzebowali. I są rzeczy, które moglibyśmy zmienić, żeby jednak spać tyle, ile powinniśmy. Ale no, domyślam się jednak, że większość z Was nie jest w takim wieku, powiedzmy 60-70 plus, gdzie ten sen już może być lekko zaburzony. Ale to jest tylko jeden z wątków tej książki. Mamy tam mnóstwo ciekawostek, mnóstwo informacji, które otwierają nam oczy. To, że ptaki jak lecą daleko do ciepłych krajów, no to nie mają po drodze czasu, żeby się położyć i pójść spać, więc mają taki sen urywany, taki dosłownie na ułamek sekundy, dzięki czemu no, nie lądują, nie rozwalają się na ulicy, a też nie marnują czasu na to, żeby po drodze się zatrzymywać i spać. Jest też taka zatrważająca część tej książki, która pokazuje nam szereg skutków, które mogą nas dopaść, jeżeli o ten sen nie zadbamy. I to nie chodzi o takie przypadki, gdzie śpimy 3-4 godziny dziennie, tylko o takie bardzo powszechne sytuacje, kiedy zamiast spać 8 godzin, śpimy 6 na przykład. Wydaje mi się, że wielu z nas śpi właśnie w ten sposób i ta książka przedstawia nam Jakie to może mieć na nas ogromne konsekwencje pod kątem takim zdrowotnym, pod kątem chorób, których chyba wszyscy się boimy, typu Alzheimer, Parkinson i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jeżeli ta książka ma w swojej przestrzeni jakieś niedociągnięcia, to uważam, że to jest książka, którą powinien przeczytać każdy człowiek, żeby po prostu skupić się na tym śnie i być może nie kierować się nią w 100% w życiu, ale żeby zdać sobie z tego sprawę, co robi źle i co możemy zrobić, a tak naprawdę to nie jest aż tak dużo, żeby zadbać o ten sen, a żeby czuć się dobrze i żyć długo po prostu. I ostatnia książka, którą dla Was przygotowałam z tej części takiej ala rozwojowej. Myślę, że możemy ją zaliczyć do wiosennej książki, bo ma na okładce motylka. Jest to książka Bronnie Ware, Czego najbardziej żałują umierający. I ja wiem, że ten tytuł nie brzmi zbyt wiosennie, ale to jest książka taka autobiograficzna, bo autorka po latach takiego chyba niezadowolenia, tak, po latach niesatysfakcjonującej pracy zdecydowała się ta kobieta na pracę jako opiekunka przy ludziach, już przy pacjentach paliatywnych. I tutaj mamy po prostu spis takich historii, które ona usłyszała od właśnie tych pacjentów, którymi się opiekowała. I to pokazało jej, że to, czy jesteśmy szczęśliwi, czy nie, właśnie u schyłku życia, zależy tylko i wyłącznie od nas i że te wybory w życiu są bardzo ważne i że nie możemy odkładać wszystkiego wiecznie w nieskończoność. To jest książka, która jest taka ciepła, daje nadzieję, uczy też współczucia i mimo że brzmi zatrważająco, to ma ona w sobie jakieś takie ciepło, czasami wzruszy i pokazuje nam po prostu, że można żyć pełnią życia i że tak naprawdę to jest na wyciągnięcie ręki. I tym połowicznie pozytywnym akcentem dobrnęliśmy do końca tego filmu. Dajcie mi koniecznie znać, czy któraś z tych książek Was zainteresowała i czy zachęciłam Was do sięgnięcia po którąś z nich. Koniecznie Wy mi też coś polećcie na wiosnę, jakie są Wasze, jak Wy odbieracie tą wiosnę pod takim kątem literackim. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!